10 milionów z Wolnego Miasta Gdańsk. Banknot, który typologicznie, jak na niego się patrzymy, nie wzbudza jakichś szczególnych emocji. Jest to pozycja pospolita, szczególnie w słabych stanach zachowania. Oczywiście na naszą aukcję stacjonarną wybieramy tylko najlepsze z najlepszych. Tak się złożyło, proszę Państwa, że trafiła do nas 10-milionówka bez oznaczenia serii A. Jak Państwo tutaj widzicie, tu jest egzemplarz z oznaczoną serią A i z drukiem na marginesie te 10 milionów mark, co Państwo tutaj widzicie u góry, ułożonym normalnie, także jest to czytelne, patrząc się na banknot od przodu. Na znakomitym stanie zachowania, 66 PQ, także egzemplarz bez zarzutu, w pełnym emisyjnym stanie. Ale proszę Państwa, opisując te banknoty, zauważyliśmy, że ten egzemplarz, ten drugi, to 64 PQ, to jest naprawdę walor niepozorny, aczkolwiek bardzo rzadki, bo to jest najwyższa nota w rejestrze PMG i też prześledziliśmy sobie troszeczkę notowań i faktycznie odwrócony druk na marginesie. Proszę zobaczyć. Tu mamy mark pisane do góry nogami. Musielibyśmy ten banknot obrócić do góry nogami, żeby móc przeczytać napis mark. O, teraz mi się uda może to Państwu pokazać jeszcze wyraźniej. Także jest ten druk tutaj jak najbardziej odwrócony i ten właśnie druk odwrócony, oznaczony serią A. Okazuje się, że to jest bardzo rzadka odmiana, niepozorna. Myślę, że ci, którzy zbierają Wolne Miasto Gdańsk na odmiany i mają już jakiś kilkuletni staż w zbieraniu, zauważą, że tutaj raptem pojawiła nam się bardzo ciekawa pozycja, rzadka. Także, jeżeli ktoś potrzebuje tylko jeden egzemplarz, polecam ten w znakomitej nocie 66, ale ktoś już zbiera na warianty, to obowiązkowo ten egzemplarz z odwróconym drukiem na marginesie i oznaczony serią A.